Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, chciałam podziękować Ani Wawa i Monice z kanału Rodzinka M, bo zmotywowałyście mnie na tyle, żeby stanąć dzisiaj i nagrywać, bo spadła mi motywacja. Słuchajcie, kompletna klapa. Próbowałam nagrywać i ja nawet nie wiem, czy dzisiaj dam rady. Sorry, fartuch, zapomniałam. Czy ja to dzisiaj wrzucę, czy nie wrzucę? Po prostu gdzieś mnie tak opanowało, że mi się nie chce. Nie idzie mi to, nie wygląda to, nie podoba mi się to, nie podobam się sobie ja na tych wszystkich nagraniach. I po prostu nawet wczoraj mój mąż mówi, a gdzie film? Ani w poniedziałek, ani we wtorek. Bo jak dobrze wiecie, zazwyczaj jak nie było właśnie tego poniedziałku, bo ja nagrywam poniedziałek, środa i piątek, no to jak nie było w poniedziałek, to puszczałam coś we wtorek. A wczoraj też nic nie było, więc mój mąż powiedział, co to, jak to? Nie wiem, po prostu nie czułam się, nie czułam takiej mocnej potrzeby. Ja nagrywałam w poniedziałek, ale jak wiecie, moja Emilia jeszcze była chora. Ja mówię, że jeszcze ona jest dzisiaj w domu, ale już mam nadzieję, jutro ona je, w tej chwili się tucze tam spaghetti. Ona już je spaghetti, mimo tego, że jest jeszcze wcześnie, bo jest wpół do dwunastej, no ale chciała już spaghetti zjeść, dobra, niech je, ja jeszcze jej gotuję zupkę. Wyłączyłam nadmuch, więc mam nadzieję, że się tam nie zaparuje na amen. Ja w poniedziałek próbowałam nagrywać, ale słuchajcie, ona co chwilę wołała mnie. Co chwilę, co chwilę. To było w ciągu 10 minut zawołała mnie 7 razy. Więc moje nerwy już po prostu mi para uszami szła, słuchajcie. Byłam tak zła. Ja nie mogłam nic kompletnie zrobić, bo odrywałam się ciągle do niej. A to katar, a to poszła na pole, to pająk, a to znowu ręce pobrudziła, już wchodziła i tak cały czas i przerywała mi i po prostu z tego nagrania nie wyszło kompletnie nic. I stwierdziłam, dobra, odpuszczam, muszę odpocząć, muszę się pozbierać. I ja już w piątek jak nagrywałam, to już nie czułam się tak, jak chciałam. Już mi to wszystko nie szło. A mówiłam, to ma być coś, z czego będę się cieszyła, do czego będę tęskniła, nic na siłę. Ja w piątek stwierdziłam, dobra, nagram drugi film, bo miałam pomysł, miałam tytuł, poszłam po schodach i stwierdziłam, bez sensu, ja tak nie umiem. Także mam nadzieję, że dzisiaj odpalę z tym vlogiem i uda mi się coś z tego sklecić, a Was serdecznie witam. Jeśli jesteś nowy, wbij subskrypcję, będzie to motywacją, a jak nie, to chociaż zostaw łapkę, żebym po prostu się pozbierała do dalszego nagrywania. I co? I oglądajcie sobie dalej. Słuchajcie, byłam, nie wiem, czy to w weekend kupowałam, czy właśnie w poniedziałek, byłam w Biedronce. W sumie ja jestem codziennie, praktycznie codziennie. I dopadłam książkę, są za 9,99. A tym razem wzięłam coś takiego.
Ja naprawdę próbuję nie brać tych książek, bo ja naprawdę nie mam czasu do tego, żeby je czytać w tej chwili. Ale jak wiecie, ja mam dużą biblioteczkę i żyję taką nadzieją, że ja po prostu usiądę i popłynę z tymi książkami, bo jak nie miałam kanału, miałam naprawdę dużo więcej czasu i czytałam dużo, dużo więcej, zarywając nawet noce. A teraz nie mam ani sił, ani chęci, ani czasu. Najzwyklej w świecie nie mam czasu. Słuchajcie, kiedy byłam takim zwykłym widzem, jak w tej chwili jesteście wy, choć wiem, że tutaj też oglądają mnie dziewczyny, które mają kanały, ja nie zdawałam sobie sprawy z tego, ile czasu zabiera YouTube. Po pierwsze, to, że musimy odpisywać na te komentarze. No musimy, nie musimy. Ja ostatnio w ogóle praktycznie nie odpisałam i nie czuję się z tym dobrze, bo to jest tak, jakbym przestała z Wami rozmawiać, przestała się z Wami komunikować i to ja sobie nie wyobrażam, żeby mi wyłączyli komentarze, bo dla mnie to by było w ogóle bez sensu. Albo żebym sama, ja sama na pewno nie wyłączę komentarzy, przynajmniej na tą chwilę nie wyobrażam sobie tego, żeby nie mieć z Wami kontaktu. Więc kiedy nie byłam osobą, która nagrywa, tylko zwykłym widzem, ja nie wiedziałam, że tyle czasu należałoby poświęcić Wam, po prostu Wam, bo po pierwsze to, żeby nagrać, musicie się ustawić z tym sprzętem. Nie wiem, czy widać, widać chyba. Tam jest też lampa, bo ja nie wiedziałam, czy dzisiaj będzie na tyle jasno, żeby było widać. Wyłączyłam teraz nadmuch, bo po prostu nie było słychać. To jest raz. Po drugie, godzina już jest, mówię, w pół do 12, więc do południa musiałam pranie. Byłam w sklepie, zawiozłam dzieci do szkoły, w sensie Filipa. Potem co? Gary, gotowanie i po prostu, żeby znaleźć ten czas, żeby do Was po prostu się włączyć. Do tego jeszcze opowiem Wam, że kiedy się już malowałam, ja byłam w ogóle zupełnie w innych ciuchach. Byłam w żółtym swetrze, w żółtym dresie z kapturem. I słuchajcie, kiedy malowałam oko tuszem, tym nieszczęsnym tuszem, bo gdyby to się stało wcześniej, kiedy nakładałam bazę tą z Eveline, to by się nic nie stało. Bo baza jest biała, przezroczysta i po prostu nie było widać. Co się wydarzyło? Po prostu machnęłam, wypadł mi tusz, no i oczywiście przejechał mi po całej tej bluzie. Kurde, jaka byłam zła, bo został taki długi maziaj, więc musiałam się przebrać. Znowu mi czas zabrało, nie? Bo znowu co tu ubrać? Wpadam do swojej garderoby, no i padło na jakiś sweter, także jestem w swetrze, ale że nie ma ciepła, więc może być sweter. Słuchajcie, wracając do książki. Nieźle, chyba się rozkręciłam z gadaniem, słuchajcie. Perfekcyjna rodzina. Przeczytałam po prostu opis i stwierdziłam, biorę. Biorę, choćbym nie wiem kiedy, ale przeczytam. Przeczytam Wam, bo myślę, że uda mi się znaleźć kogoś, kto popędzi po książkę. Ja nie chcę Was tak, to nie tak zabrzmiało to tak, jakbym Was namawiała znowu do tej konsumpcji, ale powiem Wam, że no, co jest złego jest w tej książce. Przecież przeczytacie, potem możecie oddać, sprzedać, podarować.
Także, a czytając, no to raz, że słownictwo idzie w górę, dwa, że móżdżek pracuje, trzy, odrywać się od swojej szarej rzeczywistości. Słuchajcie, jej córeczka miała pierwszy raz w życiu nocować u koleżanki. Dziecięca zabawa zmieniła się jednak w tragedię. Lucia po szkole poszła się pobawić z nową przyjaciółką Josie. Wieczorem mama Lucii, Eliza, przywiozła do Josie piżamkę, wypiła kieliszek z wina z jej mamą, pocałowała córeczkę na dobranoc i pojechała do domu. Więcej jej nie zobaczyła. Nie, więcej nie zobaczyła już swojego dziecka. Następnego dnia dom świecił pustkami. Nie było mebli, rodziny, nie było Lucii. Słuchajcie, wyobrażacie sobie to? Bo ja chyba bym ześwirowała. Także jestem mega ciekawa, co tu się wydarzyło. Jeśli czytałyście, to buzia na kłódkę, bo mam nadzieję, że jednak przeczytam. Nawet nie wiem, jakie tu są. O Boże, Anka, jakie tu są małe literki. No dobra, może zmotywują mnie te literki do tego, żeby odwiedzić okulistę. Okej, słuchajcie, mam tutaj swój kalendarz niezawodny, bo właśnie odpisała mi moja pani fryzjerka. Ewa, pozdrawiam Cię, bo wiem, że też mnie oglądasz. Nie wiem, czy dziś, ale pozdrawiam. Słuchajcie, i muszę sobie zapisać. Po drugie, muszę zapisać sobie też moje pazorki. I jak już jesteśmy przy kalendarzu, przyniosłam tutaj Wam przedtem już, żeby Wam nie zapomnieć, bo ja go kupiłam, żeby Was nie kłamać, to przy ostatnich zakupach w Action. Tam jest filmik. Nie wiem, dlaczego Wam nie pokazałam. To jest nic innego jak kalendarz na przyszły rok. Przepiękny turkusowy kolor, same powiedzcie, no bo po prostu są jeszcze czarne, tak, są jeszcze zwykłe czarne, ale mi się zachciało koloru i wzięłam sobie taki 15 zł, słuchajcie, i potem, co Wam powiem, tu jest ta gumka, pamiętacie, ja tutaj sobie próbowałam zamocować, nawet zostały kawałki, ale ona mi po prostu się wykruszyła, złamała, pękła i to wszystko mi wypada, a ja lubię mieć tu wszystkie papiery. Mam też tutaj gdzieś, o, tak jest, umówiłam się na, mam skierowanie na badania, także słuchajcie, no dopiekło mi ostatnio zdrowie, nie chce mi się o tym gadać, ale dostałam, że tak powiem, po dupie i stwierdziłam, dobra, idę, biorę się za siebie, także Wam też mówię, próbuję zmotywować do tego, żeby zrobić sobie po prostu badania, póki odpukać, nic się takiego poważnego nie dzieje, a dobrze wiedzieć, co tam. No słuchajcie, tak jak weszłam na ten kanał tej Meg, ona właśnie z badań, z takich zwykłych badań dowiedziała się, że ma nowotwór, także ja mam nadzieję, że tu jednak wyjdzie, że się nic nie dzieje, tylko to jest zwykłe przemęczenie, no albo ta właśnie aura, bo ja jestem jednak, to się mówi meteopata? Chyba tak. W ogóle to jestem dziecko słońca, słuchajcie, jak jest słońce, to jest dobrze. Wracając do Notesu, widzicie? Bez ładu i składu. Do kalendarza. Powiem Wam tak, przede wszystkim ma tą gumkę, więc Wasze pierdołki, że tak powiem, karteczki, które potrafią fruwać, nie będą fruwały, mam nadzieję, że nie będą wypadały. Wielkość też jest całkiem spoko, jest nieco, żeby Wam pokazać, większa od tego biedronkowego, który miałam w tym roku. Tak, bo to jest na drugi rok, także. I co Wam powiem? To sobie wyjmę już. Kalendarz, tu macie na fotkę, tu macie na jakieś te albo wizytówki, albo wasze karteczki. Fajne jest też to, że ma miejsce na długopis, więc wkładacie i macie miejsce na długopis. Także, no jedynie co, no to wiadomo, że to nie jest, to piszę po angielsku, bo jest Monday, Tuesday, bla, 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 no ale przy tym to się nauczycie, a jak nie, to zrobicie tak jak ja. Za 6 zł zamówicie sobie wkład i macie wszystko po polsku, święta i takie tam. I teraz, zobaczcie, zostaje mi piękna okładka i co roku kupuję tylko wkład wymienny za 6 zł. Myślę, że to jest całkiem spoko. Tym bardziej, że to kosztowało 15 zł, no i z roku na rok będę mogła sobie... A że tu piszę 2022, słuchajcie, no to tu sobie zaklejacie jakąś naklejką, a jak wam nie przeszkadza, to po prostu zostaje i finał, nie? Także tak. Ja nie wyrzucę tych kartek, słuchajcie, które są tutaj to po angielsku, bo ja po prostu usiądę któregoś wieczoru i przełożę sobie polską i angielską, bo mi się to przyda, ja dużo zapisuję i mi się po prostu te kartki przydadzą. A jak nie, to po prostu wsadzę ten na wierzch, tamten będę miała pod spodem i jakieś przepisy, jakieś coś na szybkiego, co nie będzie musiało być odatowane, będzie zapisywane w tym drugim, słuchajcie. Także to nie jest tak, że wypieprzyłam. A jeśli znacie się, nie przeszkadza Wam to w języku angielskim, to macie kompletny kalendarz za 15 zł z fajną, elegancką oprawką, gumką, miejscem na długopis. Także Action daje radę i pamiętajcie, że są jeszcze w kolorze czarnym. Ja się już zaopatrzyłam. Słuchajcie, jeszcze parę słów, ja sobie tu będę robić, do Was o tym, że, bo ja sobie tak gadam do Was, nie? Ja już w międzyczasie obleciałam, wyjęłam pranie z pralki, przełożyłam do suszarki, z suszarki złożyłam, ale oczywiście jeszcze nie wyniosłam i zostało w pralni, a tam już rośnie tego odcedzę sobie makaron. Jaki makaron? Ryż, ale zapędziłam się. Okej. Ugotowany. Odcieknij sobie. Słuchajcie, i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Zachęcam Was do tego, żebyście nie patrzyli na to, co pisze się na tej pierwszej głównej stronie filmu, tylko żebyście jednak oglądali, bo to nie jest tak, że ja tam dam jakąś nazwę, nie wiem, kupiłam książki w Biedronce, bo jak dobrze już wiecie, bo jestem tu przeszło rok, w moich filmach jest poruszane 1000 tematów, także tak jak dziś, tu kalendarz, tam książka, tam coś do gotowania.
Tam choćby o tym, że zamierzam zrobić sobie badania. Więc to nie jest tak, że tu jest jeden temat, który został napisany, tylko 500 tematów. Także wchodźcie, oglądajcie, bo widzę, że ostatni film jest słabo, bardzo słabo. Chodzi o te umilacze jesieni, jakoś nie byliście ciekawi. Także no, życie, nie? Raz lepiej, raz gorzej. Ale chciałabym, żebyście się nie sugerowali, bo staram się, żeby to nie był jeden temat, a parę tematów w filmie. Także tak. Ryż ugotowany, będzie zupa pomidorowa, a potem jeszcze, bo wzięłam dwa woreczki ugotowałam, a potem jeszcze, nie wiem, albo z jabłkiem, albo z mlekiem ryż, nie? Woreczek. Ja już gotowałam jeden, to wrzuciłam drugi, a wiedziałam, że będzie za dużo, bo my mamy tylko zupę z Emilią dla siebie, chłopaki mają spaghetti, to na pewno nie. Filip oczywiście spaghetti nie je, więc zrobię mu nuggetsy, także takie gotowanie. Ktoś tu pisał, że mam dużą kuchenkę. Tak, 5 palników, słuchajcie, jakby były jeszcze dwa, to by nie zawadziło. Tak samo jeśli chodzi o tą suszarkę do ubrań, to u mnie to się tak spisuje, mimo tego, że niszczy ubrania. Będziecie mówić, że niszczy, pewnie, że niszczy. Ale, bo tam i te kolory blakną, bo jednak to jest temperatura suszenia, łohoho, jeszcze trochę. No to niszczy, no nie da się tego ukryć. No i wiadomo, że to pranie pachnie tym, co wlaliście do pralki, czyli jakimś tam płynem, a nie powietrzem. Choć teraz to powietrze to już wiecie, jakie będą te prania, bo już wszyscy kopcą w piecach, bo jednak jest zimno. A w Stanach widziałam tutaj u mamy, mama Ryste, panie, napiszę wam, jak się nazywa ten Polska mama w USA. Pozdrawiam cię, kochana, no to oni tam w krótkich rękawkach, spodenkach, słuchajcie, więc to już możemy zapomnieć o spodenkach. Ja już dzisiaj w sklepie miałam ocieplacz mój, który się spisuje rewelacyjnie. Zaraz wam pokażę, sorry, ale biegnę. Okej, wracam, spoko, już lecę. I on jest dość stary ocieplacz, ale słuchajcie, spisuje się rewelacyjnie. Narzuciłam dzisiaj, on ma troszeczkę tył dłuższy. Nie, to nie jest dłuższy, skłamałam. No a tam ociupinkę, ma kaptur, słuchajcie. Także czy na spacer do lasu, czy ja dzisiaj do sklepu popędziłam w tym. Zarzuciłam na ten sweter i, bo wiecie co, w kurtkach jeszcze jednak jest ciepło. Ja jak się ubochotam tak, to znowu w tej kolejce tam do mięsnego to opływam i się duszę, a tutaj byłam rozpięta na sweterek, nie opinało mnie nic, nie dusiło mnie nic, więc spoko.
Dajcie znać, jakie temperatury u Was, bo tutaj jest chłodno, tak jak mówię, ludzie palą już w piecach. Słuchajcie, postanowiłam Wam coś pokazać. Proszę bardzo, Emilia przyniosła pówkę. Posadziła psa i on przed chwilą jeszcze siedział zadkiem w waszą stronę, tylko jak poleciałam po aparat, to się gość kręcił, wiercił, bo on sobie po prostu patrzył za drzwi, co tam w bramce i w ogóle, nie? A i co? Nie musi stać. Siedzi sobie na pówce, miękko mu. Wiem, wiem, buty widzicie, tu w ogóle wszystko widzicie, ale mimo tego, że jest szafka na buty, to słuchajcie, tych butów zawsze jest tu i tak 5000. Życie. Nikomu się nie chce wkładać. Matce też. Są dwie pary moje, jak widać. Przyniosłam też wodę, jakąś ulotkę, bo była w bramce wsadzona, a tutaj, no nie te butelki, butelki też stoją, bo ja, żeby nie biegać do kosza za jednym razem, to po prostu stawiam je tu przy drzwiach i jak wychodzę na przykład do sklepu czy coś, to łapię. Ale tutaj już, o, proszę bardzo, będzie się tłukło. Przyniosłam sobie, pamiętacie, ten apaszkę z czachami z tamtego roku, ze Szmateksu. I przyniosłam sobie jeszcze taką w pięknych kolorach. No bo już myślę, że będziemy się trochę owijać wokół tych szyi, żeby nie chorować, bo wiecie, że będziemy chorować, to znowu ta koronka ruszy, a ja tego bym bardzo, bardzo nie chciała, bo ona i tak już bardzo utrudniła nam życie i mam nadzieję, że już nie wrócimy do tego, co było. A pan? A pan leży, ale wie pan co? Jakieś cięcie by się przydało, bo widzę, że pan ma za długie grzywkę i pan już nic nie widzi, nie? Ogólnie rzecz biorąc, to by się przydało jeszcze przyciąć. Także mąż maszynka i do strzyżenia tego chłopaka. Słuchajcie, nie wiem ile tego materiału już na dzisiejszego vloga, ale stwierdziłam, że najwyżej się tutaj z wami pożegnam. Przyniosłam sobie z pola kwiatki. Widzicie? Taki długi, jestem trochę krzywy, no ale długi. Ale już go nie chcę bardziej wiązać, niech on sobie rośnie tak jak chce. To jest kwiatek, który dostałam, taki był bez liści praktycznie. Także teraz wygląda pięknie, bo odżył. O, widzicie? I mam nadzieję, że już mu tak zostanie, choć no nie wiem, zobaczymy. O, tu coś suchego. Panu już podziękujemy. A gdzie pan ma kija? Zgubił pan kija, chyba spadł. Muszę panu przypiąć kija, panie pieniążku. Tego też przyniosłam z zewnątrz. On mocno się rozrósł, widzicie? Jest ich parę, więc należałoby przesadzić, ale ja już nie lubię o tej porze przesadzać. Raczej taki ostatni dzwonek to jest wtedy, kiedy ja tu już skubię, o widzicie? Kiedy ja właśnie je przynoszę do domu i widzę, że czasem po prostu wejdą mrówki, słuchajcie. No taka jest prawda, że mrówki się potrafią tam wejść w ziemię i zakorzenić, także trzeba sprawdzać, kiedy wnosicie do domu kwiatki, które były na zewnątrz, czy tam nic się nie zalęgło, czy tam się nic nie ukryło. I słuchajcie, o tu będzie widać. Ja już mam ziemiórki, już po prostu przelałam te kwiatki, także co ja stosuję?
Nic innego. Tu Wam pokażę lep do doniczek żółtych. Widzicie? I właśnie tak wyglądają te lepy i tu już widać, będziecie widzieć? Sfokusujesz się? Chyba nie. W każdym razie jest już ziemiórka i to nie jedna. Kurde, chciałabym Wam pokazać, żebyście widziały. O, tu. No. To są takie... No, głupieje. W każdym razie takie maleńkie muszki i one potrafią dużą szkodę wyrządzić w kwiatkach, ale będziecie je widzieć choćby wieczorem, kiedy odpalicie sobie na przykład mój film i będzie Wam latało coś koło przed ekranem, to właśnie są ziemiórki, także trzeba atakować i właśnie choćby tak się wspomagać, żeby nie było za późno. Także tak. A tutaj jeszcze zerknijcie. Jest liść, więc jeszcze żyje. Mam nadzieję, że coś z tego będzie. Co prawda drugi kiwutnął, widzicie? Nic z tego nie będzie. No i jest jeszcze ten jeden w sypialni. Mocno też zaczęła chorować mi właśnie szeflera. I co ją uratuje, to ona obumiera i to są po prostu grzybowe jakieś. Ale na to też już mam spray. Będę psikać i będziemy się bawić. Za to pięknie, fenomenalnie odżył właśnie ten dziad, tylko no dobra, patrzę, bo tu coś jeszcze... Nie, jest ok. Także, no, a jest ok, bo wypuścił kolejny liść, widzicie? A tak bardzo umierał. I wiecie co, wsadziłam mu łupkę z banana. Balony, no życie. Łupkę z banana, całkiem tak chyba mu to dobrze zrobiło, bo go zregenerowało i widzę, że wypuścił nowy liść, czyli ma siłę. Bo się czasem pytacie, Ania, bo coś tam mi umiera, ty masz takie piękne te kwiatki. Nie, on, widzicie, też mi lecą tu liście tamtego. Tylko pamiętajcie o tym, że kwiatek też musi mieć siłę, żeby żyć, więc albo jest za sucho, albo za mokro, albo za mało mu no, słonka, światła, o tak chciałam powiedzieć. Widzicie, ten już też wypuścił nowego liścia. Także jest chyba mu ok. Albo po prostu musicie odżywić go. Po prostu odżywkę. O, tu jest też kolejny liść. No, tfu, tfu, tfu. Nie chwalić, nie chwalić, bo jak coś pochwalicie, to zazwyczaj mi coś umiera. Także zielono. Niech będzie zielono. Dobra, słuchajcie, żegnam się z wami, bo jak nie mogłam nic nakręcić, tak teraz znowu się rozkręciłam i mam nadzieję, że to tak już zostanie i że zobaczymy się w piątek. Słuchajcie, wiem, że już się pożegnałam, ale chcę wam jeszcze coś powiedzieć. Otóż, robiąc zdjęcie z tą kawą, którą widziałyście tam na samym początku, krzywo jak cholera to trzymam, no ale dobra. Robiąc zdjęcie, tak przechyliłam ten nieszczęsny kubek kawy, że, uwaga, taram, tak, to jest właśnie ta kawa. Także nie wiem, czy coś wyjdzie dzisiaj z tego filmu, choć w sumie jak oglądacie, to znaczy, że poszło. Trzymajcie kciuki, proszę o łapkę w górę i do zobaczenia w piątek. Być może tak. Pa!